Cześć, mam nadzieję, że są dzisiaj ze mną fani Harry'ego Pottera, dlatego że dzisiaj pokażę Wam grę właśnie z uniwersum Harry'ego Pottera, a będzie to Harry Potter Bitwa o Hogwart od dwóch do czterech graczy od jedenastu lat wzwyż. Ja tą grę kupiłam dzięki Waszemu wsparciu, dzięki Waszym kawom, za co Wam bardzo serdecznie dziękuję. Okej, tyle tytułem wstępu, a teraz Wam pokażę zawartość. Mamy cztery planszetki dla graczy, mamy siedem scenariuszy, jedną dużą planszę, dwadzieścia pięć żetonów wpływu, trzydzieści sześć żetonów ataku, cztery serca, osiem znaczników mroku i instrukcję, czyli tak naprawdę scenariusz pierwszy. Teraz więc pokażę Wam, jak wygląda zawartość pierwszego scenariusza. Pozostałe odkryjecie sami. Oto cała zawartość pudełka scenariusza pierwszego. Mamy czterech bohaterów, a każdy z nich ma swój zestaw kart startowych. Mamy pięćdziesiąt kart Hogwartu, cztery karty pomocy, dwie karty miejsca. Mamy też dziewięć kart, które służą nam do rozdzielania poszczególnych scenariuszy, trzy karty czarnych charakterów i dziesięć kart czarnej magii. Jeśli chodzi o koszulki, to one nie są dołączone do tej gry. Ja je kupiłam oddzielnie. Zresztą nadal brakuje mi koszulek na te większe karty, ale niestety nie mam pojęcia, na jaki rozmiar tutaj koszulki muszę kupić. Jeśli wiecie, to proszę napiszcie mi o tym na dole w komentarzu. Będę Wam za to bardzo, bardzo wdzięczna. Przygotowanie do gry zaczynamy od planszy, którą kładziemy na środku stołu. W tym miejscu kładziemy karty Hogwartu i odsłaniamy sześć pierwszych z nich. Na tym polu kładziemy karty czarnej magii, czyli karty wydarzeń. Tutaj kładziemy karty miejsca. Poniżej kart miejsca kładziemy karty czarnych charakterów. Ponieważ to pole w pierwszych rozgrywkach jest nieużywane, to tutaj umieszczę znaczniki wpływu, znaczniki ataku i znaczniki mroku. Tak wygląda przygotowanie planszy do gry. Jeśli chodzi o graczy, to gracze otrzymują planszetkę, którą kładą przed sobą. Na polu numer dziesięć umieszczają serduszka, które symbolizują ich poziom życia. Następnie gracze wybierają postacie, którymi będą grać. Ja wybrałam Neville'a i Rona. Każda postać ma też zestaw kart startowych, które kładzie zakryte przed sobą, oczywiście wcześniej je tasując. Dodatkowo gracze też otrzymują karty pomocy, jeśli ich oczywiście potrzebują. Ja, ponieważ ich nie potrzebuję i nie mam miejsca, to ich tutaj nie użyję. Przed samą rozgrywką jeszcze odsłaniamy sobie pierwszego przeciwnika. Jak widzicie, będzie to Quirrell. Żeby go pokonać, musimy na tym polu postawić sześć znaczników ataku, dlatego że on ma w serduszku liczbę sześć. Liczba w serduszku zawsze nam mówi, ile żetonów ataku musimy na to pole postawić, żeby wroga pokonać.
Po pokonaniu wroga mamy też nagrodę. Jest to gra kooperacyjna, więc wspólnie musimy sobie pomagać. W trakcie gry możemy zarówno w swojej turze, jak i w turze innego gracza zostać oszołomionym, co oznacza, że nasze życie spadnie poniżej jeden. Gdy zostaniemy oszołomieni, to wszystkie żetony, które zgromadziliśmy, musimy odrzucić. Dodatkowo odrzucamy połowę kart z ręki. Jeśli mamy pięć kart, to odrzucamy dwie karty, a dodatkowo kładziemy jeden żeton mroku na karcie miejsca. Jeśli jesteśmy oszołomieni, to oczywiście nie powiększamy naszego życia. Po skończeniu swojej tury przesuwamy nasze serduszko na pole dziesięć. W przyszłej turze już nie będziemy oszołomieni. Na początku gry gracze dobierają po pięć kart na rękę. Następnie odsłaniamy pierwsze wydarzenie. Załóżmy, że graczem rozpoczynającym jest Neville. I co my tutaj mamy? Zawsze zaczynamy od karty wydarzenia, a potem idziemy do przeciwnika. Aktywny bohater zmniejsza swój poziom życia o jeden i odrzuca kartę z ręki. A więc zmniejszamy i sprawdźmy, co by on mógł odrzucić. Odrzuci Alcheomorę. Następnie patrzymy na atak wroga. Aktywny bohater zmniejsza swój poziom życia o jeden, więc znowu zmniejszamy. I sprawdźmy, jakie on ma karty. On ma Mandragorę, ma Teodorę, ma Alcheomorę i ma Przypominajkę. Wszystkie karty z ręki możemy zagrać, ale nie musimy. Możemy je zagrywać w dowolnej kolejności. On zagra Alcheomorę. Zdobywa dzięki temu jeden znacznik wpływu. Za te znaczniki będziemy kupować karty Hogwartu, które będą nam rozbudowywać naszą talię. Przypominajka, otrzymujesz jeden żeton wpływu. Jeśli odrzucisz tą kartę, otrzymasz dwa żetony. Odrzucam. Otrzymuję dwa. Mandragora, otrzymujesz jeden znacznik ataku albo dowolny bohater zwiększa swój poziom o dwa. Ron nie potrzebuje zwiększyć poziomu, bo jest on maksymalny, więc Neville bierze znacznik ataku. Teodora, otrzymujesz jeden znacznik ataku albo zwiększasz swój poziom o dwa. W tym momencie nie ma sensu zwiększać poziomu, więc bierze znacznik ataku. Kładzie je w tym miejscu i ma jeszcze trzy żetony wpływu, za które kupuje zaklęcie Reparo i dzięki temu będzie mógł otrzymać dwa żetony wpływu albo dobrać kartę. Karty, które kupujemy, od razu dajemy na stos kart odrzuconych, chyba że wcześniej zagrałam kartę, która mi umożliwia dawanie tych kart na stos kart dobierania. Ponieważ Neville takiej karty nie zagrał, to kładę na stos kart odrzuconych. Żetony odrzucam. Uzupełniam kartę i na tym tura Neville'a się kończy, tutaj się nic nie dzieje, tura idzie do Rona. Zanim zobaczymy, jakie on ma karty, sprawdźmy, co się wydarzy. Aktywny bohater zmniejsza swój poziom o dwa, tak naprawdę o trzy, bo Quirrell oczywiście też nam zmniejsza poziom. I w tym momencie idziemy do Rona. Ron rzuca trzy Alcheomory.
I dostaje trzy znaczniki wpływu. Następnie rzuca przedmiot, otrzymujesz jeden znacznik ataku. Jeśli pokonasz czarny charakter, otrzymasz jeden znacznik wpływu. Ron raczej nie pokona Quirrella, więc, więc nie zdobędzie żetonu wpływu dzięki tej karcie. Wybierz albo otrzymujesz jeden znacznik ataku, albo zwiększasz swój poziom życia o dwa. W tym momencie nie ma sensu zwiększać poziomu życia. Ron więc dobiera żeton ataku, kładzie dwa żetony i ma trzy żetony wpływu do wydania. I on kupi, hmm, może kupi esencję z dyptamu. Dowolny bohater zwiększa swój poziom o dwa. Oczywiście karta ląduje na stos kart odrzuconych. Dobieramy, idziemy do Neville'a. I pierwsze co robimy, odsłaniamy kartę wydarzenia. Połóż znacznik mroku na karcie miejsca. Przegrywamy grę, kiedy zapełnimy obie te karty znacznikami mroku. Wtedy gra się kończy, a my przegrywamy, wygrywają śmierciożercy. Grę wygrywamy natomiast, kiedy pokonamy wszystkich wrogów. Dodatkowo oczywiście Neville zmniejsza swój poziom życia o jeden przez atak Quirrella. On ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć Alcheomor, więc rzuca, dobiera, dobiera pięć znaczników wpływu i kupuje, i kupuje Incendio. Otrzymujesz jeden znacznik ataku i dobierz kartę. W tym momencie Neville nie ma kart dobierania, więc stos kart odrzuconych tasuje. A te znaczniki oczywiście oddaje i uzupełnia oczywiście kartę. Dobiera pięć kart i tura przechodzi na Rona. Pierwsze co robimy, odsłaniamy kartę wydarzenia. Petryfikacja. Wszyscy bohaterowie zmniejszają swój poziom życia o jeden i nie mogą dobierać w tej turze dodatkowych kart. Aktywny bohater dobiera pięć nowych kart na koniec tury, a więc zmniejszamy życie o jeden. Dodatkowo Ron jeszcze zmniejsza życie o jeden przez atak Quirrella. I Ron rzuci... Co on tutaj ma? Rzuci aż cztery Alcheomory i dostaje cztery znaczniki wpływu. Otrzymuje też jeden znacznik ataku za każdą kartę sprzymierzeńca zagraną w tej turze. Niestety Ron nie zagrał żadnego sprzymierzeńca, a jedynie zaklęcia, więc nie dostaje znaczniku ataku. Za te pięć znaczników wpływu on kupi, kupi Incendio. Uzupełnia karty i tak jak Neville tasuje stos kart odrzuconych.
W późniejszych scenariuszach warto nie tasować wszystkich kart odrzuconych, tylko te najstarsze, dlatego że często będziemy przeszukiwać stos kart odrzuconych, żeby poszukać jakiejś karty. Natomiast w pierwszym scenariuszu nie mamy raczej takiej możliwości, więc ja zwykle tasuję wszystkie karty i oczywiście znowu dobieram pięć kart. I tura idzie do Neville'a. Aktywny bohater zmniejsza swój poziom życia i odrzuca jedną kartę z ręki, jeszcze o jeden przez Quirrella. I sprawdźmy, jaką kartę Neville musi odrzucić. Odrzucimy przypominajkę, dzięki temu otrzyma on dwa znaczniki. I zaczynamy od dwóch zaklęć Alohomora. No, chodźcie do mnie zaklęcia. Następnie, hmm, on może albo otrzymać znacznik ataku, albo dowolny bohater zwiększy życie o dwa. Czy Ron tego potrzebuje? A wiecie co, tak zrobimy. Niech sobie Ron powiększy życie o dwa. I ostatnie, zagrywa Neville Incendio, otrzymuje znacznik ataku i dobiera kartę. Mamy Teodorę, wybierz albo otrzymujesz znacznik ataku, albo zwiększasz swój poziom o dwa. Hmm, ciężki wybór, ale wiecie co? On weźmie ten znacznik ataku, dlatego że dzięki temu pokona Quirrella. A więc kładzie, od razu też aktywujemy nagrodę. Wszyscy bohaterowie otrzymują po jednym znaczniku wpływu i zwiększają swój poziom życia o jeden. Ups. W normalnej sytuacji żetonów wpływu nie możemy zachowywać na kolejną rundę, ale jeśli jakiś bohater przekaże znaczniki wpływu innemu bohaterowi, to on może je zatrzymać do swojej rundy. Tak samo jeśli chodzi o nagrodę z pokonania czarnego charakteru. Taką nagrodę też możemy przechować do kolejnej rundy. Na razie jeszcze tego czarnego charakteru nie usuwam, tylko Neville kupi sobie jakąś kartę. O, to jest właśnie też ciekawa karta. Otrzymujesz jeden znacznik wpływu, możesz kłaść kupione karty z przedmiotów na wierzch talii zamiast na stos odrzuconych. Także to jest ciekawa karta, ale myślę, że Neville'owi ona się nie przyda, a przynajmniej nie w tym momencie. Chyba Neville kupi Lumos. Wszyscy bohaterowie dobierają po karcie, więc on ją kupuje. Oczywiście wszystko odrzuca. Uzupełniamy i w tym momencie tura Neville'a się kończy. On sobie jeszcze uzupełni. Te znaczniki ataku usuwamy, a czarny charakter odrzucamy. Możemy kłaść go tutaj, natomiast ja go dam do pudełka. Odsłaniamy kolejną kartę i tura idzie do Rona, ale najpierw wydarzenie. Co my tutaj mamy? Petryfikacja. Wszyscy bohaterowie zmniejszają swój poziom o jeden i nie mogą dobierać w tej turze dodatkowych kart. A więc ciach.
Ciach. Jeśli chodzi o Crabbe'a i Goyle'a, to tutaj mamy napisane: za każdym razem, gdy przez efekt czarnej magii albo karty czarnego charakteru bohater odrzuci kartę z ręki, zmniejsza swój poziom życia o jeden. Także na razie nic się nie dzieje, bo tutaj nie musimy odrzucać niczego, prawda? Tak, nie musimy. I co ma tutaj Ron? Oczywiście Ron zacznie od dwóch Alcheomor. Dostaje dwa znaczniki wpływu. Następnie rzuci esencję z dyptamu. Dowolny bohater zwiększa swój poziom życia o dwa. Potem rzuci zmiatacza. Otrzymuje jeden znacznik ataku. Jeśli pokonasz czarny charakter, otrzymasz jeden znacznik wpływu. I mamy sprzymierzeńca Świstoświnkę. Wybierz albo otrzymujesz jeden znacznik ataku, albo zwiększasz swój poziom życia o dwa. Od razu kładziemy. A za trzy żetony wpływu kupi może Reparo. Uzupełniamy. Ron sobie dobiera karty oczywiście i tura idzie do Neville'a. Ponownie odsłaniamy. Aktywny bohater zmniejsza swój poziom życia o dwa. Crabbe i Goyle na razie nam nic nie robią. Sprawdźmy, co ten Neville ma na ręce. Niestety Neville ma aż pięć Alcheomor, więc bierze sobie pięć znaczników wpływu. Kupuje, kupuje może tiarę przydziału. Otrzymujesz dwa znaczniki wpływu. Możesz kłaść kupione karty sprzymierzeńców na wierzch swojej talii zamiast na stos kart odrzuconych. Uzupełniam. I oczywiście Neville dobiera. Potasuję tylko te karty. I tura idzie do Rona, więc odsłaniamy kartę wydarzenia. Aktywny bohater zmniejsza swój poziom życia o dwa. Crabbe i Goyle znowu nic nam nie robią. Ron zagrywa cztery Alcheomory. Dostaje cztery znaczniki wpływu i otrzymuje jeden znacznik ataku i dobiera kartę. Otrzymuje kolejny znacznik wpływu. Kładzie jeden znacznik ataku, a żetonów wpływu ma pięć. Czy coś się ciekawego pojawiło? No niestety nie, więc Ron kupi Incendio, otrzymuje jeden znacznik ataku i dobierz kartę. Uzupełniam. Ron sobie uzupełni karty na ręku i idziemy do Neville'a. Odsłaniamy karty wydarzenia. Połóż jeden znacznik mroku na karcie miejsca. Crabbe i Goyle znowu nic złego nam nie robią. Zapomniałam oddać znaczników wpływu. Neville rzuci Reparo. Dobierze sobie kartę, rzuci Teodorę i tym razem hmm, ja weźmie sobie jednak znacznik ataku, kolejny znacznik ataku dzięki Incendio i dobiera kartę. Przypominajka, ponownie mogę albo jeden otrzymać znacznik, albo jeśli odrzucę kartę, to dwa. Odrzucam.
Następnie Lumos. Wszyscy bohaterowie dobierają po karcie. Dobieram. I znowu dwie Alcheomory. Dzięki temu mam dwa znaczniki wpływu. Otrzymuję albo jeden znacznik ataku, albo dowolny bohater zwiększa swój poziom życia o dwa. Myślę, że lepiej będzie zdobyć... Chociaż nie, wiecie co, nie. Jednak niech Ron sobie zwiększy życie, bo tutaj i tak Neville pokona Kraba i Goyle'a. Jeśli chodzi o nagrodę, to wszyscy bohaterowie dobierają kartę. Więc trzeba sobie wziąć, przetasować karty. I co my tu mamy? Niestety Alcheomora. Dobieramy znacznik. I Neville ma tym razem pięć znaczników. Hmm, on kupi te dwie karty. Esencję z Dyptamu i Wingardium Leviosa. I oczywiście znaczniki wpływu odrzucam. Usuwamy oczywiście znaczniki ataku. Tę kartę odrzucamy. Ostatni przeciwnik to Malfoy. Za każdym razem, gdy znacznik mroku jest umieszczany na karcie miejsca, aktywny bohater zmniejsza swój poziom życia o dwa. Połóż jeden znacznik mroku na karcie miejsca. I niestety Malfoy się aktywuje. Zmniejszamy życie o dwa i tura idzie do Rona. Ok, mamy dwie Alcheomory, więc od razu Ron je rzuca. Może też esencję z Dyptamu. Dowolny bohater zwiększa swój poziom o dwa, tym razem Reparo. I Ron będzie chciał dobrać sobie kartę, więc szybko potasuję karty. I sprawdźmy, co to za karta. Niestety Alcheomora, więc dobieramy sobie znacznik wpływu, rzucamy sprzymierzeńca, następnie fasolki, otrzymuje kolejny znacznik ataku i wpływu. I zmiatacz jedenaście, kolejny żeton ataku. Jeśli pokonam czarny charakter, otrzymam znacznik wpływu. Nie pokonam go, niestety, ale może Neville'owi się uda. Ile my tutaj mamy żetonów wpływu? cztery. Za cztery warto kupić piłki do Quidditcha. Otrzymuję znacznik ataku i zwiększam swój poziom życia o jeden. Bardzo fajna karta. Od razu sobie Ron uzupełni. Oczywiście uzupełniam też tę kartę. Karty wydarzeń natomiast tasuję. I mam nadzieję, że się nie wylosuje kolejna karta wydarzeń, która umieszcza znacznik mroku na karcie miejsca, bo wtedy będzie o wiele trudniej. Ale mam nadzieję, że nie. Sprawdźmy. Och, no nie. <laughs> Nie dlaczego. Kładę, ta karta zostaje ściągnięta. Całe szczęście przy pierwszym scenariuszu. Kolejna karta miejsca nie odsłania nam dwóch kart wydarzeń. W późniejszych scenariuszach tak będzie, że te karty miejsca będą coraz bardziej nam utrudniać naszą rozgrywkę. Niestety Malfoy się w tym momencie aktywuje. Neville musi sobie obniżyć życie.
I dobiera sobie pięć kart. No i sprawdźmy, co ma Neville. Karty sobie uzupełniamy pod koniec naszej tury. Natomiast ja gram sama, więc czasami zapominam to zrobić. Od razu Neville sobie rzuci trzy Alcheomory i następnie odrzuci przypominajkę. Dzięki temu zyskuje dwa żetony wpływu. Kolejne dwa żetony. Mogę kłaść kupione karty sprzymierzeńców na wierzch swojej talii zamiast na stos kart odrzuconych. Czy kupię sobie jakąś kartę sprzymierzeńca? Kupię. Więc kładę ją tu. I Hagrid za cztery. Ale mam jeszcze cztery, więc sobie kupimy tę kartę. Znaczniki odrzucam. Ten cały stos w tym momencie tasuję. Oczywiście uzupełniam też karty Hogwartu. W tym momencie tura Neville'a się kończy, idziemy do Rona. Kartę wydarzenia odsłaniamy. Aktywny bohater zmniejsza swój poziom życia o jeden i odrzuca kartę z ręki. Następnie otrzymuje jeden znacznik ataku, dobiera kartę i rzuci trzy Alcheomory. Kolejne Incendio. Otrzymuję znacznik ataku i dobieram kartę. Ponieważ nie mam stosu kart dobierania, to szybko sobie przetasuję stos kart odrzuconych. Dobieram kartę, no niestety liczyłam na ciekawszą kartę. Dowolny bohater zwiększa swój poziom życia o dwa. Następnie Ron atakuje Malfoya i kupi sobie, kupi sobie Reparo. Oczywiście od razu uzupełnia karty. I tura idzie do Neville'a. Kolejne wydarzenie, połóż jeden znacznik mroku na karcie miejsca. Sprawdźmy, co ma Neville. Wiecie co, ja już widzę, że wystarczy, że Neville rzuci Teodorę. Pobierze jeden znacznik ataku, który kładzie tutaj i w tym momencie jest koniec gry. Neville pokonał Draco. I tak wygląda pełna rozgrywka w scenariuszu pierwszym Harry Potter Bitwa o Hogwart. Jak widzicie, gra jest bardzo prosta, jeśli chodzi o zasady, natomiast w późniejszych scenariuszach nie jest wcale aż tak łatwo, zwłaszcza siódmy scenariusz jest naprawdę bardzo trudny. Ja w niego grałam cztery razy i za każdym razem przegrywałam. W kolejnych scenariuszach są dodawane kolejne elementy, które nam grę rozwijają, wpływają na nią i przede wszystkim utrudniają ją. Ponieważ każdy scenariusz wprowadza nowych przeciwników, Nowe wydarzenia i nowe miejsca. Jeśli chodzi o miejsca, to za każdym razem używamy miejsca z konkretnego scenariusza. Natomiast jeśli chodzi o wrogów i wydarzenia, to dokładamy tutaj wrogów i wydarzenia. Tak samo jeśli chodzi o karty Hogwartu, je także będziemy dodawać do tej puli, więc ich będzie tutaj więcej. Karty bohaterów także ulegną zmianie. Mi Harry Potter Bitwa o Hogwart bardzo się podoba, chociaż początkowo bardzo się wzbraniałam. Gdyby nie wasze wsparcie i wasze polecenie mi tej gry, to ja bym jej nie kupiła. Obawiałam się tego, że jest to gra na raz, dlatego że jest to gra scenariuszowa, jednak to nie jest gra scenariuszowa fabularna. Tutaj scenariusze nie dodają nam nowej fabuły, tylko nowe komponenty, które nam grę urozmaicają i przede wszystkim utrudniają ją. Czy jest to jednak gra bez wad? Moim zdaniem nie. Dla mnie wadą tej gry jest to, że mogę stanąć tylko po stronie dobra, a nie po stronie śmierciożerców. Czemu? Nie mam pojęcia. Moim zdaniem bardzo łatwo można by było zmienić tę grę w taki sposób, żebyśmy mogli stanąć zarówno po stronie dobra, ale i po stronie zła. I zaraz mi powiecie, że to dlatego, że to jest gra kooperacyjna, że sobie tutaj pomagamy, ale śmierciożercy też mogliby sobie pomagać w gruncie rzeczy. Jeśli chodzi o wykonanie, to sama plansza niezbyt mi się podoba, dlatego że te napisy na niej są kompletnie niewidoczne. Serio, trzeba się bardzo mocno przybliżyć, żeby tutaj ten napis rozczytać. Jedyny napis, który dobrze jest tutaj widoczny, to oczywiście logo, nazwa i tutaj ten stos kart odrzuconych. Pozostałe napisy są słabo widoczne. Jeśli chodzi o karty, to te też nie wyszły najlepiej. Najlepiej od razu kupić sobie koszulki, bo jak widzicie, one już tutaj zaczynają mi się niszczyć. Nie polecam grania bez koszulek, bo bardzo szybko Wam się ta gra zniszczy. Dlatego też ja bardzo szybko kupiłam te koszulki. Po około czwartej rozgrywce zauważyłam, że te karty zaczęły się mi przecierać na bokach, więc od razu kupiłam te koszulki. Pochwalić muszę samą wypraskę, która jest przemyślana, bardzo dobrze wykonana. Możemy karty trzymać zarówno w pudełkach, ale też możemy trzymać w tych miejscach. I właśnie dlatego mamy te karty rozdzierające, żeby łatwo nam było rozdzielić poszczególne scenariusze. Mamy też takie koszulki, które są nam dołączone do gry, w których to możemy trzymać karty i dzięki temu łatwiej je sobie porozdzielać, nie używając tamtych kart rozdzielających. Te szerokie karty też się w nich tutaj mieszczą, tak samo jak te większe. Także bardzo fajny pomysł, bardzo mi się to podoba. Cześć, tu Anastazja z przyszłości, która właśnie jest w trakcie montażu tego filmu, który teraz oglądacie. I przypomniała mi się jeszcze jedna rzecz, która mocno mnie uwiera, jeśli chodzi o tą grę, a mianowicie to, że za każdym razem, gdy rozpoczynam nowy scenariusz, karty zdobyte w poprzednim scenariuszu muszę odrzucić.
Ja wiem, dlaczego tak jest to robione, żeby nie było za łatwo, żebyśmy znowu mogli rozbudowywać swoją talię, ale mi się to nie podoba, wolałabym móc zachować sobie karty, które wcześniej kupiłam. W tym filmie to już wszystko, ja Wam tą grę naprawdę polecam. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za wsparcie i za polecenie mi tej gry. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!